Witam serdecznie dziewczyny i chłopaki. Dzisiaj część druga e, filmiku o apaszkach Macieja Zabawy. Ja Was serdecznie zapraszam i bardzo dziękuję za tak ogromną popular- popularność na części pierwszej. E, dzisiaj Wam pokażę, jak wiązać e, apaszki na szyi, jak zrobić z nich bluzki. Ogólnie zademonstruję Wam wszystkie e, apaszki, które dostałam od pana Macieja Zabawy. A więc zaczynamy. Sposób numer jeden. Apaszka szerokości może czterdzieści centymetrów, długości jakieś metr sześćdziesiąt m. W pięknych kolorach, jak widzicie, łososiowo-fioletowych. Ok, także wiązanie numer jeden i to będzie wiązanie na szyję. Ja Wam tutaj żadnych nudnych wiązań nie będę pokazywała, coś takiego ciekawszego. Uwaga, po prostu przewiązuję ją sobie przez szyję. Biorę mój stary pierścionek, którego już nie noszę. I przekładam ten pierścionek przez tą apaszkę. Uwaga. Mniej więcej tak. I teraz tak, można to sobie tak zostawić, jeżeli mamy jakiś piękny, długi płaszcz, prawda, będzie to cudownie wyglądało. Pierścionek, naprawdę obojętnie, czy to jest drewniany, czy to jest srebrny, czy to jest złoty, naprawdę obojętnie. I teraz możemy sobie zawiązać piękną kokardę. Ja tutaj Wam um, powiem, że lepiej by było, żeby ten pierścionek był troszeczkę, żeby on był po prostu nie za duży, tak żeby on nam się nie ześlizgnął z tej apaszki. Bierzemy kokardę, rozciągamy ją sobie pięknie. I teraz sobie możecie wyobrazić, mając jakiś piękny żakiet i taka piękna kokarda z przodu, no bardzo elegancko to wszystko będzie wyglądało. E, także no kokardki w tym roku, jak wiecie, są bardzo wielkie i to już praktycznie jest e, moda od kilku sezonów na kokardy. Także, także możecie sobie zrobić kokardę z apaszki, prawda? Także to był sposób numer jeden. Sposób numer dwa. Ten sam sposób, czyli pierścionek, apaszka przez szyję. I teraz tak. Prawdopodobnie sposób na plażę. Strój mamy mokry, prawda? Chcemy się go pozbyć, lepimy się. Uwaga, wiążemy się z tyłu. Rozciągamy sobie pięknie.
No i uwaga, mamy gotowe bikini. Z tyłu można sobie zrobić kokardę. I to, kochani, najprostszy w świecie sposób numer dwa. Kochani, sposób numer trzy. Ta sama apaszka. Prawdopodobnie ten sposób użylibyśmy e, prawdopodobnie na jakiejś imprezie. E, a więc tak, przewieszamy ją sobie przy szyję, równolegle. Łapię tutaj z tyłu dwie strony. Spinam je sobie broszką, agrafką. Naprawdę od Was zależy, co chcecie użyć. Tak. Czyli zostaje nam tutaj piękny przód. I teraz tak, pasek. Paski od wyboru do koloru. Wiążemy się w pasie. I oto, kochani, czaderska bluzka. Bardzo zwiewna, bardzo seksowna. Z paskiem. Z tyłu wygląda tak samo cudownie, odkryte mamy plecy, zakrytą pupę. Rewelacja. I potrzebna Wam apaszka, pasek i agrafka. Sposób numer cztery. Mamy piękny jedwab. Bardzo szeroki, bardzo długi. Mamy na sobie piękną kietkę, jesteśmy na weselu, jesteśmy na przyjęciu, zrobiło nam się zimno, prawda? A wiadomo, do takiej pięknej sukienki z bardzo drogiego materiału, no jakaś marynarka czy kurtka po prostu nie wygląda ładnie, prawda? Przerzucamy przez siebie nasz piękny jedwab, że nam ładnie opadał na ramionach. Końce, które nam tutaj zwisają, łapię je. Przekładam pierścionek. I teraz tak. Albo to sobie tak zostawiamy i zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Albo znowu robimy sobie wiązanie z przodu pięknej kokardy.
I uwaga, powiedzcie dziewczyny, czy to nie wygląda fenomenalnie. E, I powiem Wam szczerze, że odkąd dostałam te apaszki e, od Macieja Zabawy, to czuję teraz ogromną róż-, różnicę, mając na sobie tanią apaszkę, e, nie z jedwabiu, która parzy mnie po szyi i jest mi, go, jest mi gorąco. E, I powiem Wam szczerze, te apaszki właśnie jedwabne są bardzo delikatne, nie, nie parzą ciała, nie jest w nich ciepło. I, i, i to mnie właśnie strasznie zaskoczyło, że, że jedwab jest tak cudowny, tak cudownie się nosi. Dobrze, kochani, sposób numer pięć. Bierzemy nasz piękny jedwab i tutaj będziemy tworzyły długą kieckę. A więc tak, wiążemy się w pasie. I teraz bardzo ważne, żeby ten koniec trzymać. Tą część bierzemy do góry, przekładamy przez szyję i tutaj, jeżeli to sobie pociągniecie, to wtedy apaszkę będziecie miały troszeczkę bardziej przylegającą do ciała z tyłu, na plecach. I tutaj wiążemy. Tak. Możecie to sobie bardzo tak zwiewnie zostawić, wygląda to cudownie, albo przewiązać się w pasie, jeżeli chcecie uwidocznić swoją talię osy. I zobaczcie, jak to znowu cudownie wygląda. Kreacja e, niemalże jak z red carpet, z czerwonego dywanu, prawda, gwiazd. No wygląda to po prostu rewelacyjnie. Następny sposób z następną piękną apaszką. Tym razem sposób na szyję. Składamy e, naszą apaszkę, która jest kwadratowa, w trójkąt. I to jest chyba najprostszy sposób. Tak, może nam ona zakrywać ramiona, nie musi. I robimy sobie taki mały kraw-, e, krawacik tutaj. A więc tak, tą stronę przekładam raz. Przekładam ją przez górę i przewiązuję. Przekładam po prostu przez ten nasz węzełek.
I oto mamy mały krawacik zrobiony z apaszki. Bardzo ładnie to będzie wyglądało na przykład na czarnym płaszczu, szczególnie taki kolorek. Oczywiście możecie to sobie dać na ramię. Możecie to sobie całkowicie przełożyć i w ten sposób nosić z przodu. Także naprawdę <laughs> dziewczyny, opcji tutaj macie tysiące. Ja bym Wam tak mogła pokazywać i pokazywać. Naprawdę sposobów jest tysiące na apaszki.